Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, z tej strony Zwykły z kanału Zwykły Kibic. Ze mną jest Justek z kanału Justek Freestyle. Siema Justek.
To mój kanał.
A.
Także siemano, witajcie na moim kanale, ja jestem Justek, ze mną oczywiście zwykły kibic, a dzisiaj, jak już powiedział, połączenie boiska.
Z Fifą dwadzieścia.
Robimy karne w Fifie i na boisku na zmianę ja kontra kibic.
Kibic kontra ty.
Tak jest, mam nadzieję, że ja będę miał przewagę na boisku, a kibic tutaj powinien w Fifie i być bardziej doświadczony.
Mm-mm. Nie. No, to za duże słowo. Rzuty karne to loteria, także pamiętajmy o tym. Zarówno w Fifie, jak i na boisku.
Ej, ale a ja jeszcze nie strzelałem nawet w tej nowej Fifie.
Nie kłam.
Naprawdę.
Nie kłam.
Nie kłamię.
No, czyli dobrze, bo nie strzelałeś. Po prostu tak chciałem na przyszłość, żebyś nie kłamał.
A. <laughs> Także co, zostawiajcie od razu łapki w górę, jeśli chcecie więcej takich filmów z połączeniem Fify i boiska.
Mnóstwo. No i ze mną.
Wpadajcie również na kanał do kibica, link w opisie. Też nagraliśmy jakieś fajne rzeczy boiskowe. Sprawdzajcie co, bo warto. A my lecimy, zaczynajmy. Kto pierwszy strzela karnego może?
Dobra.
Trzy, cztery. Ja zawsze przegrywam kamień papier z tobą.
Ale czasami też wygrywasz po prostu całościowe filmy.
Sprawdźcie film, bo, bo przegrałem kamień papier u niego. Ale czy wygrałem, to nie wiem. Dobra, zaczynajmy. Czyli ja wybieram pierwszego karnego w Fifie.
W Fifie. No to proszę, lecimy. Ja będę strzał pierwszy.
Dobra, czekaj, jak którym, jak się broni?
Prawym, prawą gałką.
Prawą. To jest prawa?
To jest lewa, to jest prawa.
Czyli teraz się...
Ja ci później w domu pokażę, mazakiem ci zaznaczę.
Nie. Mam się rzucać tym, tak?
Tak, chyba że możesz też tak.
Nie.
No dobra, jesteś gotów?
Tak.
Będzie pierwszy karny, uwaga. Ej, czemu? Czemu on za mnie?
Uhu. Nie ma.
Czemu on za mnie? Za długo się...
Jest! Pierwszy karny nietrafiony. Dobra, no to co? No teraz włączamy, bo na boisku.
Dobra, no i proszę bardzo, zobaczmy, czy poradzę sobie lepiej na normalną bramkę.
Dobra.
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 Dobra, ja wezmę mały rozbieg i uwaga, nie podglądaj, nie podglądaj.
Dobra, nie podglądam.
I... Co?
Ja, dobrze, a ja...
Jak w lewo? Stary, znowu coś mi się tu...
Ja pierdzielę. A jak mówię w prawo, pójdę na bank w prawo strzeli, nie?
Nie. Nie, ja nie wiem, czy ja chcę to kontynuować. Stary, przecież to...
Na razie dobrze się zaczyna.
Pad mi nie działa, bo mi pad nie styka.
Stra. Dwa karne, dwa nie trzymam, teraz ja.
A to nie była próba? No dobra, zobaczmy, czy tobie pójdzie lepiej. Teraz ja będę bronił, ja widzę ten twój znacznik. Patrz, ja ci tam zrobię wygibaska.
A najpierw się robi X, a potem się wybiera, gdzie się strzela, czy jak?
Nie, najpierw kółko, naciskasz lekko i później jeszcze możesz zmienić.
Aha.
Wygibaska, wygibaska, ja wszystko widzę, ja wszystko widzę. Gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? Jest Wojtek Szczęsny!
Nie! Ja pierdzielę.
Tak jest! No to co?
Dobra.
Nie poszło.
Nie poszło, ale przenosimy się na boisko.
Wyczuty. Tu go wyczułem, tam też go wyczuję.
Tam. Na boisku muszę trafić.
Nie. A na siłę?
Dawaj, włączaj, włączaj, włączaj boisko.
Mało techniki, dużo siły. Dobra, uwaga, proszę.
Teraz się robię, teraz musi być brameczka pierwsza dzisiaj.
Nic nie musi. No to, a ja ci nawet pokażę, stary, gdzie ty będziesz strzelał.
Musi, musi. O, jak pokazuję, jak pokazuję.
No to zobacz.
Chcesz tam?
No będzie w prawo.
Nie ma problemu.
No.
Pyk. Tak jest, tak jest. Brameczka jeden zero.
Ale przecież cię wyczułem, stary. Dobra, może trochę, trochę zabrakło.
Po... Pokazywał, gdzie chcesz strzelić?
Ale to ja pokazałem trochę wyżej. Jak ja rękę nie miałem tak nisko.
Nie, nie.
Umawialiśmy się, że strzelasz tam, gdzie pokazuję.
Dobra, jeden zero ci na się, nara tam, nara, gramy dalej.
Dobra, dobra, to teraz moja kolej.
Dobra.
Niszczę ci tu w Fifie.
To oj, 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 od słupeczka!
Jaka bramka, Jezu, jaka bramka! Ale wyczułem, ej, ale wyczułem.
Od słupeczka!
Ale to ciekawe, czy tak strzelisz na boisku.
Ty widziałeś. No to zobacz, powtórzymy to na boisku?
Dobra.
No to proszę bardzo.
Jak to powtórzysz na boisku od słupka, to dwa punkty masz.
No to bardzo proszę, nie ma problemu.
No dobra. Na szczęście wiem, gdzie będzie strzelał.
No, ale moja technika jest dobra, także uwaga. Lekki nabieg.
Cześć.
Tu strzał i cyk. Ajajaj, słupek, słupek!
Jaj, ja pierdzielę. Myślałem, że specjalnie drugi słupek strzeli, nie? Się rzuciłem, mówię.
Ajajaj, ty, ja na stary, ja myślę, że to zasługuje na jeden punkt. Każdy bramka, dwa punkty.
Miała być, miała być bramka od słupka.
No, no dwa punkty, to sam słupek?
Ja, jakby za słup...
Ale jaka celność? Pół punkta?
No dobra, pół punkta. No w sumie słupek trafił, dwa razy dwa słupki trafił w FIFA i w Realu, dobra.
Pół punktu. Tak jest, tak jest. No i dobrze, no to w takim razie czas na ciebie.
To jest. Teraz ja, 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 dobra.
Proszę bardzo, przejdźmy znowu do Fify. Tutaj, tutaj, la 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 la.
Jak pokazuję, jak pokazuję.
Ja tu w drugą stronę, chodź tutaj, kopaj tutaj brameczkę. Kopaj tu Wojtkowi, kopaj tu Wojtkowi.
No nie, no nie, ja nie umiem, nie umiem tego celować, ej, nie umiem tego celować, ja pierdzielę.
Wojtek Szczęsny! Tak jest! No to co, teraz pokażę ci normalnie, jak gdzie masz kopnąć?
Pokaż.
Uwaga, tak, to radar, no.
Ho, ho, ho.
Cyk tutaj, cyk tutaj.
Dobra, chcesz tam? Proszę bardzo. Cyk.
I... <laughs>
Nie, no ja pierdzielę, nie! Nie, no niemożliwe, że to przy... Ej, te karne w Fifie?
To radar!
Te karne w Fifie są...
Wojtek broni tu, zwykły tam, rozprasza, wszystko się zgadza. <laughs>
Ja nie wiem, jak te karne strzelać w tej Fifie, to jest jakieś powalone z tym nowym tym.
Wiem, ale nie powiem.
Spokojnie, półtora do jednego jest.
Półtora do jednego, sprawiedliwie. Jakby nie patrzeć, jest sprawiedliwie.
Tak.
Jakby nie patrzeć, a jak się popatrzy, to nie. Czas na mojego trzeciego karnego. Oj, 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 oj!
Tak jest, tak jest, tak jest! Ale wybronił, ależ to wyczuł, ależ to wyczuł.
Ależ to wyciągnął.
Ależ to...
Ale tutaj ci się udało. Ale tam, mm, mm, nie tym razem. Proszę bardzo.
Dobra, dawaj, patrz, ja ci umiesz, znasz tą cieszynkę z Fortnite'a? Lamus.
Tą cieszynkę to sobie zostaw w domu, jak będziesz płakał po porażce, po tym jak ci teraz strzelę bramkę. Patrz na to.
Patrz to, patrz jaka cieszynka.
Uwaga, cyk.
Jest! No ja miałem to!
Uuu, niby wyczuł. Miałeś, miałeś, ale... <clears throat> No niestety.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę.
Piłka w siatce.
To ile jest?
Lepiej mi idzie chyba na boisku niż w Fifie, kurde.
Ty! Ja jeszcze w filmie nic nie strzeliłem.
I to się nie zmieni.
Zmień się, teraz, teraz strzelam.
<laughs> Nie, nie ma bat. Patrz na to, jak cię wyciągam. Wojtek Szczęsny znowu to będzie robił. Cyk, tutaj, tutaj. Tutaj.
Nie ma. No nie, no nie, no nie, no nie.
Tak jest, Wojtek! Tu, tu, ru, tu, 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 tu. Wojtek, Wojtek Szczęsny.
Kurde no, ja pierdzielę.
Ja chyba nic nie muszę robić, on sam broni.
Dobra, to następną nie broń, dobra?
Nie, teraz obroni, ale na boisku.
No dobra, no to dawaj.
No to proszę.
Dobra.
Gościu, tam cię Wojtek wyczuł.
Teraz mnie nie wyczuję. Znaczy, jak mnie wyczujesz, nawet nie obronisz, stary. Ja tutaj robię.
No co ty gadasz, no?
Dobra, trzy, cztery.
Oj, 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 oj! Czy, czy...
Tak, tak, ale blisko.
Tak niewiele, tak niewiele brakowało.
Patrz, umiesz tą cieszynkę? Samolot. Samolot.
A, samolot. Ej, a mój się zawiesił, mój jest jakiś... Co on robi? Co ten gościu robi? Co ten gościu robi?
Ej, zobacz, jakie lagi, zobacz, ej. Bieg, bieg.
Ja, mój <laughs> zaciął się.
A mój bieg w słupek.
Zwykły się zaciął.
A mój słupek bieg, ej, biegnij dalej.
Nic nowego u ciebie.
Dobra.
Dobra, czas na mnie.
Kurde, ale gonię gościa. Gonię gościa cały czas.
Goni gościa. Uwaga, czas na Kamila Grosickiego. Kamil Grosicki.
To jest, to jest, a ja jestem, ja to jestem dobry na tej bramce, stary.
Oj, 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 został wyciągnięty przez Pickforda. No jak widzisz, gdzie ci był ten... Tu jesteś dobry, tu jesteś lepszy niż w realu.
Weź tego, przełącz boisko, stary, weź przełącz na boisko.
Proszę. Dobra, to jest tu się klika. Od spodu, jakbyście wiedzieli, to my od spodu tu klikamy zawsze.
Dobra, no to... Tak?
Tak, ta kombinacja.
Właśnie on to robi, ja nie ogarniam, jak się przełącza między boiskami a fifą, ale dobra, lecimy.
No. Dobra, no proszę. Trzy, dwa i jeden. A już! Tu, tu, tu.
Po co do tego boku, Jezu? Kto strzela w środek karny, nie? Jakieś, jakieś lamusy chyba tylko, ej.
No kto? Tak, no. Tylko bramkarze lamusy się rzucają w rogi, a nie stoją do końca.
Srogi.
Najważniejsze, że brameczka. W FIFA mi nie idzie, ale na boisku. Mhm, mhm.
Ja pierdzielę.
To twój ostatni karny tu.
No, ostatni karny, ja pier...
A to były moje ostatnie karne.
Czy... Uuu, czy ty masz... Ja jeszcze mogę trafić dwa teraz.
Wygrałem! No możesz, jak od słupka. A nie, no możesz trafić dwa, rzeczywiście.
Mogę trafić dwa. Jeszcze mam dwa karne.
Oj, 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 ależ to obliczyli. No ja tu trochę...
Ej, ale to miałeś się nie ruszać tym.
Co się nie ruszać?
Na pewno się strzela kółkiem, a nie krzyżykiem?
Na pewno.
Hej. To coś gdzieś źle się stało teraz, nie?
<laughs> No źle się stało, że ten pad w ogóle w twoich rękach jest.
Źle się...
No na boisku może być za dwa <laughs> gość.
Jak strzela od słupka, to za dwa. Nie, jak mi nic nie... Nie, da.
Da, da.
Dobra, dawaj, robimy.
Proszę, zobaczmy, czy ci tam pójdzie.
Przełączaj, przełączaj.
Ja już i tak w FIFA wygrałem. No.
Dobra, dawaj. Nie patrz, nie patrz.
No ja nie muszę patrzeć, stary, ja i tak to obronię.
Nie.
Uwaga. O, ajajajajaj, aż mnie noga zabolała. Cóż to był za strzał?
Całe, całe kolano? Bo to była petarda. Ta piłka, zobacz!
Ło, ty, ona chyba nigdy nie spadnie.
Ja pierdzielę. Nie znajdziemy jej teraz.
Wow, wow.
Nie.
No, wiesz co jest najlepsze?
Co?
No to, że wygrałem, moi drodzy, ktoś tu wygrał i co, można?
Pierwszy, co? Pierwszy raz w życiu?
Nie.
Kiedyś, kiedyś wygrałem też, z komputerem grałem w FIFA.
Kiedyś tam, no, chyba jakbym się nazywał Justek.
Ja nigdy nie wygrałem z komputerem na przykład.
<laughs> Ty nawet nigdy nie wygrałeś, jak grałeś sam, nie grając na dwóch. Ale to więcej też możecie u mnie sprawdzić.
No właśnie, na kanale u Kibica.
Taki szyfr, klucz.
Słuchajcie, no i co? I dobiegł końca ten odcinek, niestety. Ee...
Stety, stało się tak, jak miało się stać.
Stety, stety.
Wygrał lepszy, pomimo tego, że na początku byłem niby słabszy, że Justek tutaj, wiecie, porównał mnie do największych beztalenci, jeżeli chodzi o umiejętności piłkarskie.
No jest wyższy, zobaczcie.
To ja wcale taki nie jestem, bo w FIFA jestem słaby, na boisku jestem słaby, a słaby i słaby daje nawet dobry.
pięć tysięcy łapek i robimy drugą część. Ja trenuję karne w fifie i na boisku i go rozwalam, zobaczycie.
A ja wtedy chyba będę musiał grać na ślepo.
Na, na w ogóle, wiesz co, raz wygrałeś, już cwaniakujesz.
Ja wtedy bronię karny bez użycia rąk.
Wpadajcie na kanał też do Kibica, link w opisie, tam nagraliśmy fajny materiał. No i co? Subskrypcja kanału, kto jest nowy, taki czerwony przycisk jak koszulka kibica. Macie na dole, klikajcie.
Na razie.
Elo!